Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale. Jak możecie zobaczyć, tutaj z tyłu za mną jest kwiat, a właściwie już w sumie owoce banana Musa Basjoo. No w tym roku nam zakwitnął, jest to nasz pierwszy Musa Basjoo, którego żeśmy e, mieli w swoim ogrodzie, którego mamy dotychczas. No zobaczymy, co dalej z tym kwiatem będzie, z tymi owocami, czy to zdąży się nam rozwinąć. No mamy jeszcze jakiś miesiąc, może troszkę więcej sezonu, także mam nadzieję, że tak. No w dzisiejszym filmie sobie o tym właśnie powiemy kilka słów oraz o innych bananach Musa Basjoo. Także no, zapraszam do oglądania. Moi drodzy, prezentuję ten owoc z bliska. Widzicie, tutaj są małe bananki. Dwie tak jakby linie tych bananów. Zobaczymy, wychodzi tutaj choćby trzecia. Także myślę, że to będzie taka fajna kiść, jeśli oczywiście zdąży się to wszystko rozwinąć. Tutaj zobaczcie, z moją ręką takiej wielkości był ten kwiat. Kwitnięcie banana wiąże się z tym, że no niestety no on umrze po prostu. Po zakwitnięciu taki banan umiera. No i taka jest kolej rzeczy, dlatego też w tym roku ten nasz banan zostanie ścięty. Zobaczcie, tak się tutaj prezentuje u dołu. Nie jest to nasz największy banan, aczkolwiek jest to najstarszy banan. I on w tym roku był zimowany w szklarni <clears throat> na ciepło, czyli żeśmy go po prostu wykopali, całą tą wielką kępę i to wszystko było zimowane w szklarni. Troszkę mnie to zdziwiło, że zakwitł, aczkolwiek no jest on najstarszy u nas w ogrodzie, więc no nie powinno mnie to dziwić. Dziwiło mnie to z tego względu, że bardziej bym stawiał na tego drugiego, którego tutaj możecie zobaczyć, gdyż on był zimowany w gruncie i jest zdecydowanie lepiej rośnie sobie niż, niż ten zimowany w szklarni, czyli on po prostu nie musiał wytwarzać sobie systemu korzeniowego na wiosnę, tak jak większość z tych bananów, tylko on po prostu już miał te korzonki i mógł od razu sobie wystrzelić w liście. To tylko tak pokrótce Wam pokażę.
Nie będę tego filmu robił nie wiadomo jakiego długiego. Musa Basjoo każdy zna. W tym roku nie rosną jakoś dobrze, jak większość tych bananów i kolokazji, po prostu zimna wiosna odcisnęła piętno na tym wszystkim. No ale taki jest nasz egzotyczny los, egzotycznych maniaków los, że czasem to wszystko lepiej rośnie, czasem troszkę gorzej. Tak jak mówię, w tym roku na pewno ten jeden odrost zostanie ścięty, ten, który kwitnie. No a resztę zobaczymy, czy będziemy je zimowali w budce i dogrzewali, czy po prostu je jakoś będziemy zimowali na zimno, w sensie, że nie będziemy dogrzewać, tylko je zasypiemy liśćmi, czy po prostu go wykopiemy, bo taka opcja też jest. Przejdźmy sobie teraz do tego Basjoo, które było uprawiane, zimowane właściwie w gruncie. No moi drodzy, ten to jest naprawdę grubas. Pokażę wam. Zobaczcie sobie. Patrzcie. To jest moja ręka. Nie ma szans tego objąć. Bo jest to grubas niesamowity. Potężny bananior. Kłodzinę ma też bardzo wysoką. Wyższa ode mnie zdecydowanie. Myślę, że ponad dwa metry jest do tego miejsca, w którym wychodzi liść. Liście ma takie już bardzo długie. No jest to konkretny banan. Myślę, że on też może w najbliższym czasie zakwitnąć. Co tutaj możemy też zauważyć, że ma więcej odrostów niż tamten, który był wykopywany. Także ten banan zdecydowanie lepiej, lepiej rośnie. No i on w tym roku raczej już nie zakwitnie. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Tutaj macie maurylasy, które nie są jakieś oszałamiające. dwa i pół metra, myślę, z liśćmi gdzieś powinny mieć. Może troszkę ponad dwa i pół metra. Także tak to wygląda. Tutaj z dołu. Powiem wam, że ten Basjoo to praktycznie dużo się nie różni od Maurylasa. Naprawdę jest no mega grubas. Mega grubas. Niczym właściciel. <laughs> To przejdźmy może jeszcze raz do tego kwiatu. Tak na koniec. Nie chcę, żeby ten film był nie wiadomo jak długi. Nie wszyscy, wiadomo, oglądają te filmy do końca. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Kwiat banana Musa Basjoo. Pierwszy nasz banan, który zakwitł. Także jeśli chodzi o banany, nie mamy jakiegoś szaleńczego doświadczenia. No ale jest pierwszy raz kwitnie. Będę wam na pewno na naszej stronie na Facebooku relacjonował, jak to będzie dalej przebiegało, jak to dalej będzie wyglądało. Tutaj z tyłu mamy jeszcze taką najmniejszą kępkę bananów Musa Basjoo, ale one zdecydowanie najgorzej rosną z tych, z tych trzech kęp, no z racji tego, że mają najmniej światła, najmniej bezpośredniego słońca, a banany dość fajnie, dość lubią słońce.
No, więc moi drodzy, to tyle. Lis pustynny jest teraz tygrysem dżunglowym. <laughs> I tak to wygląda. A muszę już powoli kończyć, bo patrzcie, jaka kurczę burza idzie. Od Bielska już tutaj czarno. Także <laughs> nie będę przedłużał, bo za chwilę mnie tu jeszcze zleje. Patrzcie, rybki sobie. Pokażę wam jeszcze. Karpie dostały dzisiaj nowy pokarm. Zadowolone pływają. No, to tyle na dziś. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!